Do Wrocławia przyjeżdża przywódca duchowy Tybetu, Dalaj Lama. Dzieci, wszystkie szkoły katolickie lecą na spotkanie. Zapytać się uczniów tej szkoły, czy idą raz na kwartał na adorację do kościoła. W ramach formacji szkoły katolickiej. Powtarzam. Kto z tych dzieci nie chce iść, jest łamany przez rodziców i przez uczniów. A jakby zaproponowano księdzu katolickiemu do tej szkoły, może byśmy chodzili raz miesięcznie tak na adorację, on powie, że szkoła ma jaki charakter? Świecki. Ale przyjedzie obcy przywódca duchowy. Cała szkoła idzie, ani kuratorium, ani minister oświaty nie ma żadnego żalu, że są zajęcia przerwane. Kapujecie? A jakby poszli na adorację do kościoła, na drugi dzień jest kuratorium, wyjaśnianie i lecą po kolei z urzędu z pracy. Czy rozumiecie to wszystko, jak nas złamano, jak nas totalnie zniszczono? A powtarzam słowa Pana Jezusa. Nie jest On mniej wszechmogący w tabernakulum niż na wysokościach nieba. W jednej z krakowskich szkół ksiądz dyrektor prowadził szkołę katolicką, prowadził na adorację, na msze święte. Co zrobiono? Chłopa zniszczono. Spróbowałbyś na naszej uczelni prowadzić wykłady, uwzględniając interes Kościoła i Boga. Co usłysza, usłyszysz? Niemetodyczne, nienaukowe i narażasz u, u, uniwersytet na śmieszność. No, thanks. <laughs>